Siema, siema, z tej strony Yeti, witam was bardzo serdecznie, ze mną Bzyku.
Hello!
Elo Bzyku, jesteśmy widzowie dziećmi, ale to już widzieliście pewnie na odcinku Paliona, Dave'a, Szczypsona. Widzowie, jest tragedia, bo Bzyku, czy ty kiedyś byłeś taki mały? Ja nie wiem, co się w ogóle stało.
Aha, jestem mega mały, jesteśmy takie malutkie pierski, że to jest...
Ale ja pytam, czy ty miałeś kiedyś taką sytuację, że byłeś taki mały, bo teraz naprawdę w ogóle nie wyglądam groźnie i to mnie mega wkurza.
Ha! Ha!
Chyba że wyglądam.
Nie wiem, nie, to wygląda słodziutko.
Wyglądam? Nie mów tak!
Ła!
Nie mów tak! Ej, a...
Dobra.
O, nie straciłem.
Wystarczy, wiesz co trzeba by było do ciebie dodać?
Co?
Kostium delfinka, stary, byłoby idealnie.
Nie mów tak!
<laughs> Nie.
Zabraniam ci tak mówić, kurde. Jesteście wredni wszyscy. Dobra, w każdym bądź razie...
Ej, skąd masz elytrę?
No mam, bo byłem w Endzie.
Co ty gadasz? Ukradłeś, przyznaj się.
Nie, byłem w Endzie, przysięgam.
Ukradłeś, stary, ukradłeś od...
Elytra to jest najbardziej potrzebna rzecz na serwerze, mam takie wrażenie. Ale dobra, bo ty nie masz elytry, to na razie mogę ją zdjąć.
No jasne, że tak.
W każdym bądź razie ja bym chciał wiedzieć, <laughs> Bzyku, bo ja totalnie nie wiem, gdzie my jesteśmy. Bo tu jest jakieś miasto. I czemu tu jest jakiś, kurde, zobacz na tego paliona. Ja nie mogę.
Dobra, ale ty dobra, wiesz co, właśnie, ty nie znasz tego miejsca, ciebie nigdy tutaj nie było w sumie. Ej, to wiesz co?
A co, ty tu byłeś?
No jasne, że tak, ja byłem.
Co? Gdzie? Kiedy? Czemu?
I to jako syn Paliona, no chodź.
Jaki syn Paliona?
Wszędzie, ej, ej, to ci może oprowadzę, co ty na to?
Ty jesteś synem Paliona?
No byłem synem Paliona, nie wiedziałeś o tym?
Ale jak byłeś? To co, nie jesteś już synem Paliona?
Już nie jestem, no.
No ale skoro byłeś synem Paliona...
Nie jestem, no! Palion nie jest moim ojcem, przestań, stary, tak mówić.
No ale przecież byłeś jego synem!
Ale to była kryjówka, to była podszywka, żeby wejść na serwer, rozumiesz?
Serio? Zrobiłeś coś takiego, żeby się dostać?
No. No. No, to było powalone, nie?
Jaki ty jesteś ty... Dobra, ale powiedz mi, gdzie my jesteśmy, znajdujemy się?
<laughs> Wiesz co, gdzie my się znajdujemy? Ej, w sumie. Aha, jesteśmy na Palionowie! Kurde, bo mnie zaćmiło, dobra, chodź.
W jakim Palionowie? Palionowo wygląda i zupełnie inaczej, stary.
Zupełnie inaczej, no jest, powiem szczerze, ono takie prostsze o wiele, ale dobra, powiem ci po kolei. Tutaj była moja taka farma mini, to jest też taka tama, taka elegancka, cyk, coś takiego.
No.
Teraz tak, tutaj jest dziura, ta dziura ma bardzo dużo wspomnień, no generalnie wygląda trochę jak dziura z Fortnite'a, nie?
Fajnie. Eła.
Ale to nie jest dziura z Fortnite'a, to jest, słuchaj, dziura...
To są jakieś katakumby. Co tam są za tunele?
Tak, nie, tam nie wchodź, tam, słuchaj, był...
No nie wchodzę, ale co tam jest? Fajnie to wygląda.
No powiem tak, to jest naprawdę długa historia, wiesz co, nie będę ci tutaj opowiadać o tym Yeti, ale poprowadzę cię może po kolei, wiesz, zróbmy tak, że będziesz mieć takie tylko, powiedzmy taką ogólnikowe przejście przez te palionowo, bo jakbym ci tłumaczył wszystko, to wiesz, to by to naprawdę długo zajęło.
No dobrze by było, nie?
Dobra, tutaj jest ten mościk taki fajny, tam był, o właśnie, tam w ogóle był dom Syn Paliona, tam gdzie byłeś za nami, tutaj w tym miejscu, ładny, co?
Ten to jest...
No, tak. To był mój dom, ja go budowałem.
No, nawet niezły. Nieźle,
Zazdrościsz, lepszy niż każdykolwiek.
Pszczoła! Zabiję!
Nie! Nie biją, nie biją, przestają bić. Dobra, stop, Yeti, tutaj jest tak naprawdę centrum Palionowa, tutaj zbudowaliśmy parę domków, takie, żeby wiesz, żeby wyglądało to...
<laughs> Co? Ej, ale w ogóle to palionowo jest mega ładne, jak mam być szczery. Ma taki swój klimat.
No, stary.
Tylko że na przykład u nas jest bardziej cukierkowo.
No. Tak, jest bardziej cukierkowo, tutaj jest tak bardziej, no średniowiecznie, ale wiesz, to było 3 lata temu, czy tam 2, to w ogóle inne czasy.
Ile?
No, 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 naprawdę daleko.
Serio?
Dawno, bardzo dawno, więc mówię ci, to w ogóle było inny ten.
O nie.
Tutaj jest pomnik syna Paliona, który ja zbudowałem, no idealny, prawda, najlepszy na świecie.
Czemu ty budujesz swój pomnik? Boże, jakim ty jesteś narcyzem.
A ty też budowałeś swój pomnik, to ty mi nie wypominaj na Palionowie.
Gdzie?
No na swoim Palionowie, budowałeś sam pomnik.
No bo wy mieliście, a ja nie miałem.
No i co, nie jesteś narcyzem? No właśnie.
A tutaj sam se zbudowałeś, nie widzę tutaj innych pomników.
Tu jest szkoła.
Jeszcze twoja pszczoła! <laughs> Jaki narcyz! A tam jest twoja chata?
Dobra, ej, wiesz co?
Ty już zdążyłeś się wybudować?
Wiesz co?
Ty już zdążyłeś się wybudować?
Nie, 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 to skomplikowane, stary, nie, nie będę ci mówił, no pszczołę też ja zbudowałem, ale to skomplikowane. Tu jest szkoła, nie będziemy tam wchodzić, bo jest nudna.
To jest szkoła!
To jest szkoła, tak.
Stary, to wygląda jak, nie wiem, jak jakaś chata profesjonalna, która kosztuje z 2 miliony.
Jak co? Jaka chata?
Naprawdę.
Jaka chata? Co ty mówisz?
To niezła recepcja w szkole. Dobra, ty jesteś jakiś opętany.
Patrz, patrz, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, patrz, to jest sala. To jest sala lekcyjna, no, był tylko jeden uczeń chyba i to byłem ja. <laughs>
Aha, to nieźle.
Patrz, były dyrektor, nie.
Były dyrektor. Dyrektor jeszcze.
O nie.
Boże, ty pisać nie umiesz, bzyku.
No nie, to, ale to było dawno, to ja nawet...
Co? Co to jest? Chodź tu.
Pokaż. A tam jest tajna baza chyba, no.
No, czemu w ogóle to jest podpisane tajna baza, stary?
Jest tu tajna baza. Nie, nie pytaj się nawet, nie pytaj się, to było 3 lata temu, to wiesz jakie tu się dymy działy?
To... <coughs> Ej, niezła tajna baza, coś jest za tym?
Kanion, nie, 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 za tym jest chyba kanion, takie wyjście, będziemy mogli wyjść kanionem.
Aha, muszę to zobaczyć.
A. Widzisz?
Dobra, idziemy. Lol, Boże, ile wy tutaj rzeczy zrobiliście.
I to jest kanion, widziałem.
Ej, jest lawa. Gdzie ty masz kanion?
Chodź tutaj, tu też jest kanion.
Gdzie?
Tutaj, z tej strony, z drugiej.
Aha, okej. Skrzynka na przedmioty i nic w niej nie ma. Bez sensu.
Yeti, to jest taka nostalgia, naprawdę.
No masakra, jak to musiało być fajnie kiedyś.
Ty nie wiesz, bo ty nie wiesz, bo ty nie grałeś 3 lata temu, chodź, chodź, ale naprawdę był taki dym.
No, musiało być super. Dobra, pokaż mi więcej miejscówek, bo ja chciałem ogarnąć mniej więcej, orientować się w terenie, gdzie co jest, bo ja totalnie nic nie ogarniam, tak szczerze.
No, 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 no.
Tylko dobrze by było to ogarnąć. Dobra, dawaj, zaprowadź mnie. Pokaż mi swoje towary.
Lecę, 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 no. No poczekaj, no o ty! No oczywiście, bywaj! O, czekaj, dobra, dobra, dobra.
Haha.
Może zacznijmy od początku.
No, no, no.
Ważne... Tutaj, to jest bardzo ważne, to jest przedszkole, to jest przedszkole. Przedszkole, przedszkole.
Tak myślałem, że to jest przedszkole, no. Bo my mamy podobny dach, nie?
Myślałeś się, nie?
Chyba.
Tak, mamy właśnie, mamy podobny dach, no, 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 zobacz.
Ej, to jest przedszkole, co ten? Kto to budował?
No ja.
Ty budowałeś to przedszkole?
Mhm.
A czemu ty tak długo zwlekałeś z odpowiedzią?
Nie, bo nie wiedziałem, co ci odpowiedzieć.
Ej, ładne to przedszkole. Czemu nie zrobiliśmy czegoś takiego na Palionowie naszym, stary?
No ładne jest, nie? W sumie. A jak tak myślę, to chyba nawet ładniejsze trochę.
No. Nie no, jest ładniejsze, to na pewno jest, że jest ładniejsze, ale no.
<laughs> A, tutaj właśnie takie akwarium.
No, ładnie, ładnie to wygląda. Dobra, spadajmy stąd, pokaż mi dalej. Ja chcę wiedzieć, co to jest ten zamek.
A, ten zamek. O, ja już nie pamiętam szczerze, ale to było...
No jak nie pamiętasz?
No to było 3 lata temu!
No Boże, błagam, no.
Tutaj był stragan chyba Szczypsona.
No, on zawsze robi stragany.
Nieskończoność 19 diaksów. Co nie? To jest powalone.
Zawsze.
Tutaj to był chyba Lucyfer, to trzeba było wejść na górę parkurem, ale nie będziemy tam wchodzić.
No na pewno nie. I co, i to był dom Lucyfera?
Chodź, chodź, chodź. To był... Nie, nie, to była tylko jego wieża.
Okej, no dobra, w każdym razie...
Tutaj, w ogóle, właśnie. Tutaj Lucyfer nam przejął tą świątynię, mój dom, no właśnie, widzisz, to jest to. I tutaj miał jakieś zejście, ale tu też nie będziemy schodzić. To było normalne kiedyś, nie?
Bo co, bo co?
No bo nie będziemy tam schodzić, bo to jakieś stare brudy będziemy odkopywać, proszę cię, Yeti, no come on. Tutaj, ale pokażę...
Czy ty się boisz Lucyfera?
Nie, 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 on nie, on go już nie ma, spokojnie, ma co. Tutaj to był pierwszy dom Paliona, ten.
Tu też jest jakaś tajna baza.
Gdzie? Nie, nie tutaj, tutaj to co widzisz, to jest spawner pająków tam był i on się przez te, czekaj, to można było wejść chyba tędy, tutaj gdzieś.
<gasps> Ej!
Co?
Zbroja!
Nie bierz tego! Ktoś tam mógł to zostawić.
No jak nie? No dobra, to ja to konfiskuję. Dobra, chodź, lecimy. Teraz jestem uzbrojonym bobasem.
W każdym razie tutaj na stówę, tutaj było wyjście.
Ej, to na pewno coś robi.
Pokaż. Co?
Nie.
Ej no.
Nie, jednak nic.
Nie! Nie, nie bieraj.
Co się dzieje? Boże, bzyku.
Nie, bo się wiesz czego przestraszyłem, bo się przestraszyłem. Nie wiem, właśnie gdzieś tu było wejście faktycznie do pająków.
Dobra, walić te pająki, chodź, pokaż mi dalej.
No dobra, chodź, tutaj jest, tutaj był...
Kogo to farma?
Czekaj, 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 właśnie ta farma, bardzo ważna rzecz. To w sumie była nasza wspólna, ale pod tą farmą było wyjście. I wiesz co to jest za domek? Patrz, o tutaj, w tym miejscu, tylko ja to zakopałem, bo to był mój stary dom. O tutaj. Czekaj, dobrze to kopię? Tak, dobrze. W tym miejscu tutaj tego nie było.
Co? Jezu, jakie ty masz tu tajne przejścia.
I tutaj, to był mój pierwszy dom. To był mój pierwszy dom jako syn Paliona.
A mogę przejąć ten dom?
Już tutaj nie ma żadnych przedmiotów. Nie.
Co?
No nie możesz.
Dlaczego?
No bo to jest pamiątka.
No dobra, no ale przecież nie zniszczę ci pamiątki.
No i co z tego? Ale wiesz, co jest jeszcze lepsze? Ale to jest mega fajne, bo to jest taki domek. To jest taki domek z zabawą. Pokazać ci jaką?
No jaką pokaż?
Jesteś tutaj?
No.
A, bo tu się tędy wychodziło, bo potem się to przez wodę wychodziło.
No tak, no ja wiem.
A, teraz mi się przypomniało. Patrz, tutaj mogłeś sobie wejść.
Czekaj, no teraz nie mogę ten.
Dobra, dobra, czekam, czekam, czekam.
No jestem. O kurde.
I tutaj. Widzisz, tutaj mogłeś sobie zejść. Tak, o, to jest woda.
Więc no.
O. <laughs> Ej, ciekawe, ciekawe, Bzykson.
Dobra, nie? No, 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 niezłe, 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 nie? O ty! Ty pachuwo!
<laughs> Dobra, a pokaż mi domek Dave'a, domek Szczypsona, bo chciałbym wiedzieć, gdzie oni też mieszkają, nie?
Chodź, chodź, chodź.
Bo ty mieszkasz przy tej pszczole pewnie, nie?
Tak, chodź, chodź, chodź. Tak, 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 dokładnie, tam gdzieś.
Dobra, dobra, no pokaż mi Dave'a, Szczypsona, Boże, ile tu jest rzeczy.
A już ci pokazuję, patrz, tutaj jest szeryf, tu jest szeryf.
Zasady szeryfa? Kto był szeryfem?
No, ja, jako syn Paliona.
Tak?
No, patrz, poszukiwany syn Paliona, bo potem coś się tam stanęło, no.
Ej, jak wy to zrobiliście?
Zapłacone diamenty. Fajne, nie? Patrz, nawet na naszym Palionowie czegoś takiego nie ma. To trzeba w odpowiednim tym, to trzeba w takim odpowiednim, jak to się nazywa?
Ej, lol.
No, jakimś tam układzie to zrobić.
Mocne, mocne. Dobra, dawaj, no pokaż mi ten dom.
Chodź, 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 pokażę ci.
Bo ja dalej nie widzę domu.
Tak, tutaj jest sąd. Czy coś ci przypomina ten sąd? Patrz, ten sąd trochę przypomina ten nasz sąd, nie? Tak odrobinkę.
No, troszeczkę.
Tak tyci, tyci tylko.
Znaczy, no fajny, ładniejszy tu jest.
Tak, no. Ale gorszy troszkę, nie? Tu jest ładniejszy, mi się właśnie mniej podoba.
Ładniejszy tu jest. No, no, no. Nie, mi się akurat podoba.
Chodź.
Czekaj, zjem marchewę.
Chodź.
No dobra, dawaj, show me.
Dawaj.
Show. O, lol.
Teraz uwaga, teraz patrz, jak ten portal tam widać, nie? Jest taki kolorowy. To był wieśniak kiedyś, w tym.
Lol.
Teraz przechodzisz tędy. Tam jest oczywiście więzienie.
Gdzie przychodzę?
Tutaj.
A Boże, bo ty jesteś taki mały, że ja cię nie widzę, nie?
Ej. Aha, ja ciebie też, no.
Dobra, dawaj.
Chodź, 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 tędy, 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 tędy. Uwaga, uwaga, uwaga.
Wow, jaka hawira!
No, niezłe, nie? Co? To naprawdę.
Szefowska zatoka.
I ta, no coś takiego i tutaj uwaga, masz szczypson domek w tym miejscu.
Tu, gdzie?
Pam. Tadam, tutaj!
A, taki sam jak na Palionowie. On lubi chyba takie klimaty, nie?
Tak, ale to jest szczerze, to jest dokładnie ten sam dom, co ma właśnie, no jak on się nazywa? Co ma, no.
Też fajnie tu jest zrobiony. Moim zdaniem trochę nawet ładniej.
Mhm. No mi też się podoba szczerze, no jest naprawdę ładny.
No, ładnie, ładnie.
Według mnie.
Nie, nie, szczypson, takie domy akurat są spoko, no.
Ładnie, potrafi, on lubi takie domki, ja myślę, że ten. Mnie tylko zastanawia jedno.
No.
Chodź tu. Musisz to przyjść, musisz to przyjść, dlatego się nie da wytłumaczyć. <laughs> Dlaczego tu jest głowa Sonika?
Ej, tu jest głowa Sonika!
<laughs>
Ja nie mogę, lol.
Nie, to tak śmieszne. Aaaa! Ej, widziałeś to?
<laughs>
To specjalnie zrobiłeś, to specjalnie zrobiłeś. Ty to zrobiłeś.
Ej, jest tu creeper!
Ty to zrobiłeś specjalnie, nie? Ty to zrobiłeś specjalnie.
Ej, czemu on za tobą biegnie?
Uciekaj, ej, jak wybuchnie, wychodź, wychodź, wychodź. Jak... Chodź tu! Weź go! Weź go tutaj!
<laughs> Ej no!
Dawaj, dawaj, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
No pomóż mi!
No dobra, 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 no. I chodź dalej, nie!
No co?
Oh my god.
No weź się nim zajmij!
Czekaj, bo ja się boję, że on się...
No zajmij się nim!
Ja się boję, że on się... Ja się boję, że on się na mnie skupi.
O, chyba już się nie skupi na tobie. No i czemu on nie ginie?
Nie, skupi się jak Ale kto?
Ty czemu patrz, on ma cię gdzieś. Lol.
Ale... Dobra, zginął.
To było dziwne.
O.
Zbugowałem. Dobra, a czyj jest ten domek?
No. Ten domek? To jest Dave'a.
Pff, czemu on sobie taki pałac wybudował?
On ma pałac, bo mu ekipa budowlana to zrobiła. Słuchaj, jak ty nie oglądałeś odcinków, to nie wiesz, o co chodzi, ale to jest naprawdę...
A tutaj co jest?
Tutaj było coś od Szczypsona, już nie pamiętam co w sumie. Ja nie kojarzę do końca wszystkich tutaj budowli, bo tutaj akurat Szczypson budował to z... Jak to się nazywa? Z Dave'em. Ale patrz na to, patrz jaka huśtawka superowa, widzisz to? Patrz, takiej huśtawki nie mamy.
Ej, lol, jaki mechanizm!
Ale ty, ale patrz na ten, patrz na tą huśtawkę, jak teraz dobrze...
Jako? Jako?
Chodź tu, za tobą, za tobą, za tobą, za tobą jestem, za tobą. Patrz jak dobrze zrobiona huśtawka, widzisz to?
Wow!
Idealnie wręcz.
Kurde, wy to kiedyś byliście budowniczy po prostu. Ej, panato, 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 panato.
Nie no, Szczypson zawsze budowniczy. Mhm.
Patrz. I się otwierają wszystkie drzwi. Ej, mega dobre.
<laughs> No to jest prosty mechanizm.
Ja tak nie umiem. Dobra, gdzie to prowadzi? Mam nadzieję, że nie do Lucyfera, nie?
Ej, zamknęły się drzwi!
Co?
Nie żartuję, chodź. Ja cię zamknąłem.
Ale czemu ty tak robisz? Ej, ja nie wiem, gdzie ja jestem, nie? Idę przez taki labirynt, stary. Masakra.
Wracaj tu!
Czego tu szukasz? No nie wiem. Dobra, nie wiem w sumie. Dobra, wracam.
<laughs>
Stary, wiesz, czego bym potrzebował?
Tego.
Ja bym potrzebował... Musimy znaleźć teraz jakąś... Albo wiesz co, to w następnym odcinku. Widzowie, w następnym odcinku znajdziemy miejscówkę, żeby zbudować mój nowy dom. Dlatego oglądajcie do końca i widzimy się w takim razie jutro.
Mhm.
Cześć!